Witam Państwa bardzo serdecznie na otwarciu nowej wystawy, wystawy, myślę, na którą wszyscy tutaj czekali z niecierpliwością, wystawy pod nazwą Buscy Artyści dla Buska. Jest to wystawa zbiorowa, w której uczestniczą artystki, artyści, twórczynie, twórcy, którzy pochodzą, są związani z Buskiem Zdrojem, którzy tutaj się urodzili, tutaj mieszkają, ewentualnie tutaj zdecydowali się zamieszkać i tutaj tworzyć. Pomysł na powstanie tej wystawy powstał już w zeszłym roku z inicjatywy pani dyrektor Buskiego Samorządowego Centrum Kultury, pani Marii Wiśniewskiej. Nie mogło jej dzisiaj być tutaj razem z nami z powodów zdrowotnych, ale przekazuję wszystkim pięknego wieczoru, a artystom gratuluję i życzę wielu wspaniałych inspiracji do dalszej pracy twórczej. Drodzy Państwo, galeria, jaką przeszła tutaj nową odsłonę, nie wyobrażaliśmy sobie, że nie mogłoby być takiej wystawy, jaką dzisiaj Państwo zobaczycie. Właśnie wystawę prezentowaną i tworzącą przez buskich artystów. Ekspozycję, którą Państwo zobaczycie, nie tylko tutaj prezentuje różnorodność technik, stylów artystycznych czy mediów. Jest to też odzwierciedlenie bogactwa talentu, pasji, zaangażowania. Każdy z artystów wnosi do tej wystawy swoje doświadczenie, zarówno życiowe, jak i twórcze, z czego bardzo się cieszymy. Drodzy Państwo, w świecie, w którym panuje tyle zła, nienawiści i złośliwości, wierzę, że w każdym z nas jest to piękno, tylko to piękno trzeba wydobyć i pozwolić przekazać go jakoś. I tutaj artyści mają ułatwiony ten sposób, bo potrafią to piękno wydobyć w swojej twórczości, której zaraz się przekonacie, zaraz tutaj zobaczycie. Ta wystawa, jak już wspomniałam, poświęcona jest buskiemu środowisku, bo to środowisko jest naprawdę bardzo ważne tutaj dla nas. Oni działają i udało się w jednym miejscu zintegrować środowisko lokalnych artystów z różnych dziedzin artystycznych, bo mamy i muzykę, za chwilę się Państwo przekonacie, tutaj mamy artystę naszego lokalnego, który reprezentuje tutaj muzykę, <laughs> pan Paweł Korepta, brawo dla niego. Jest też malarstwo, rzeźba i inne media, instalacja. Zobaczycie, udało nam się stworzyć w jednym miejscu, zebrać tych wszystkich artystów i ich wszystkich połączyć, zintegrować. I taki też cel był tej wystawy. Wierzę, że nam się to udało i na końcu to wszystko podsumujecie i potwierdzicie moje słowa, mam nadzieję.
Wierzę też, że ta wystawa jest dobrym startem do kolejnych takich wystaw, bo naprawdę artystów w Busku-Zdroju jest bardzo dużo. Nie sposób było ich wszystkich tutaj dzisiaj zaprezentować. W tej chwili na tej wystawie, która potrwa do 19 czerwca, prezentujemy 13 artystów i towarzyszący artysta tutaj z dziedziny muzyki, pan Paweł Korepta, więc 14 artysta. Kuratorem wystawy jest pani doktor Ewa Wiśniewska-Zduniak. Ja za chwilę oddam głos pani kurator, ale zanim to zrobię, to jeszcze chciałam tutaj podziękować. Patronat honorowy nad tą wystawą objął burmistrz miasta i gminy Busko-Zdrój pan Waldemar Sikora oraz starosta buski Jerzy Kolarz oraz Związek Artystów Polskich, jeszcze raz, bo się pogubiłam, Związek Polskich Artystów Plastyków Okręg Świętokrzyski oraz Związek Polskich Fotografików. Proszę mnie, pani Ewo, tutaj poprawić, bo już mam chyba tremę. W każdym razie też Związek Fotografików Polskich, niech będzie Okręg Świętokrzyski. Patronat medialny objęło Radio Kielce, Echo Dnia, Busko.com.pl, Telewizja Ponidzie i Halo Busko. Wsparcie finansowe naszymi sponsorami jest 21. Szpital Uzdrowiskowo-Rehabilitacyjny w Busku-Zdroju oraz przedsiębiorstwo wielobranżowe Primas ze Zborowa i pan Frumencik. Serdecznie dziękujemy za wsparcie finansowe. Ja teraz zaproszę pana Jarosława Zaborowskiego, zastępcę dyrektora Buskiego Samorządowego Centrum Kultury, o kilka słów.
Dzień dobry Państwu. Ja bardzo się cieszę, że udało się tę wystawę zorganizować. Sądzę, że ta wystawa jest jedną z ważniejszych wystaw, które odbywały i będą się odbywać tutaj w galerii. Chciałem bardzo serdecznie podziękować artystom, którzy tutaj się wystawiają, pani kierownik galerii, pani kurator za trud i że to zostało tak fajnie zorganizowane. I tutaj, tak jak pani kierownik, pani Kasia powiedziała, sądzę, że to będzie początek do dalszej współpracy artystów z galerią, z BSCK. Jesteśmy oczywiście otwarci na rozmowy, na to, aby rozmawiać o tym, co można by tutaj, na Państwa sugestie.
Drodzy Państwo, ja jeszcze zanim tutaj oddam głos pani kurator, chciałam przedstawić tych naszych artystów. Ja zapraszam tutaj Michalinę Kulpę, tworzącą tą wystawę, panią Beatę Borek, panią Barbarę Wnuk-Spirowską, panią Małgorzatę Nega, pana Grzegorza Kielesińskiego, panią Lidię Sajdak, panią Joannę Kwiatkowską, pana Konrada Wawro, Czy jeszcze o kimś zapomniałam? Jeszcze w tej wystawie, drodzy Państwo, uczestniczy znany nam wszystkim Piotr Kaleta. Niestety nie mógł dzisiaj wziąć udziału w tej wystawie, ale go serdecznie pozdrawiamy. Jeszcze tak spojrzę na artystów, czy ja ich wszystkich tutaj wymieniłam. Jeszcze pani Olga Hnatyszak-Myśliwiec, zapraszam serdecznie. I pan Jacek Szostak. I panią kurator też tutaj zapraszam do tego grona. Musisz się przybliżyć albo do ręki.
Bardzo dziękuję za takie entrée. Witam, wow, grono jest liczne bardzo. Proszę Państwa, jesteśmy w niezwykłym miejscu. Ja Wam zazdroszczę, że macie taką willę Polonię. Marzy się <laughs> takie miejsce w wielu ośrodkach i tak prężnie działające. Tym bardziej, że ta przestrzeń służy nie tylko po to, żeby wystawiać sztukę, ale też edukuje. To jest bardzo ważne. Buduje wrażliwość, proszę Państwa. To jest zasadnicza rola takich miejsc. Budowanie wrażliwości i umiejętności czytania sztuki, rozumienia sztuki. Sztuka współczesna nie jest łatwa w odbiorze. Sami Państwo wiecie, bywacie w galeriach, nie tylko tu. I zastanawiacie się czasem, o co artyście chodzi, prawda? Myślę, że takie emocje ma wielu oglądających wystawy. Chciałabym podkreślić, że takie miejsce i ta edukacja artystyczna właśnie służy czytaniu sztuki. Sztuka współczesna wymaga komentarza. I proszę Państwa, bez tego komentarza, no cóż, oglądamy rzeczy, które wydają się czasem kontrowersyjne. Dopiero komentarz otwiera nam całe bogactwo wypowiedzi artysty. To jest szalenie ważne i do tego służą właśnie takie miejsca jak galeria. Jeszcze jedna rzecz, tuż w odniesieniu do artystów, których tutaj zgromadziliśmy, do ich prac. Artyści, proszę Państwa, Nie tworzą metafizycznych wizji, nie unoszą się <laughs> nad światem. Artyści opowiadają o swojej codzienności, o swoim życiu, o swoich doświadczeniach. Używają różnych środków wyrazu. Jak widzicie Państwo, jak zobaczycie za chwilę, wypowiadają się używając fotografii, malarstwa, rzeźby, obiektów, natomiast mówią o swoim świecie i de facto mówią też o waszym świecie, bo oni są stąd. Tak więc to jest tym bardziej bardzo istotne, że widzicie Państwo, że żyjecie wśród tych artystów, którzy mają taką wyobraźnię. To jest nieprawdopodobne, że właśnie tak interpretują tą codzienność, naszą codzienność, rzeczywistość. A też to miejsce jest po to, żeby też trochę oderwać się od tej codzienności, zobaczyć właśnie te ich wyobrażenie właśnie ich życia, ale też przy okazji waszego życia. Także bardzo dziękuję i życzę miłego odbioru. Proszę spojrzeć na tę pracę właśnie tak, że to są ludzie, którzy żyją obok was i mają taką rzeczywistość swoją. Wszystkiego dobrego Państwu życzę i będę wdzięczna za jakieś refleksje. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu ślicznie i zapraszam do delektowania się wystawą, szampanem i tortem. Dziękuję bardzo, życzę pięknego wieczoru.
Dzień dobry wszystkim. Nazywam się Jacek Szostak. Jestem mieszkańcem miasta Buska, początkującym artystą. Moja droga wygląda troszkę dziwnie. Pewnego dnia postanowiłem malować. Tak jak Forrest Gump. Cieszę się bardzo, że w tym tak bardzo ważnym dla naszego miasta miejscu, jakim jest Willa Polonia, które przechodziło wiele kolei losu, było prywatną willą, później z tego co pamiętam było porodówką, było biblioteką, było sklepem motoryzacyjnym, było galerią sztuki. Gościło tutaj oddział Biura Wystaw Artystycznych w Kielcach, że wróciło do życia i buscy artyści po roku czasu wreszcie znaleźli swoje miejsce i mogą pokazać swoje prace. Cieszę się, że w tym gronie również mogę prezentować swoje prace, które są bardzo bliskie naszemu miastu. W ogóle to, co maluję, jest rodzajem malarstwa przedstawiającego. Przedstawia ono piękno tego naszego małego kraju czy ojczyzny. Przedstawia urokliwe miejsca miasta Buska, urokliwe miejsca różnych miejscowości i części makroregionu, czy tam krainy geograficznej, jaką jest Ponidzie. Powiem tak, że jako chyba jeden z dwóch artystów, jeśli tak się mogę nazwać, którzy tutaj prezentują swoje prace, mogę przedstawić tematycznie właśnie ten nasz piękny kraj. Specjalnie na wystawę namalowałem prace, które przedstawiają nasze miasto, które już nie istnieje, bądź też istnieje w zmienionej formie. Zawsze wracam do lat dziecięcych. Marzę o wielkości Naszego kurortu, tak pięknego, jaki kiedyś był na przełomie XIX i XX wieku, żeby tak się jawił, żeby nie stawał się, tak jak to ma miejsce w wielu przypadkach w świecie, pustynią betonową, tylko żeby był piękną miejscowością, w której żyjemy w pięknym klimacie artystycznym. Są wspaniali ludzie, którzy się wspierają, razem tworzą, wymieniają swoje poglądy. Kwitnie sztuka, kwitnie nauka. Takim jest moim marzeniem i to wszystko, co robię w swoim życiu, chciałbym w swoich obrazach zawrzeć. Powiem, że jestem malarzem z przypadku, bo jestem rzeźbiarzem, snycerzem, a moja przygoda chyba za sprawą Palca Bożego pozwoliła na to, że rozpoczęła się i trwa nadal. Mam nadzieję, że będzie więcej tych możliwości przekazania moich doznań, moich refleksji na temat tego, jak powinna być sztuka. Pani kurator wystawy mówiła, że świat ucieka w dziwnym kierunku, że sztuka zdaje się czymś <clears throat> przedziwnym. Niektórzy używają bardziej dosadnych słów na ten temat. Ja mam nadzieję, że moje obrazy nie są post, tylko są przedstawiającymi, będą cieszyć oko widza i będą skłaniać do refleksji. Tyle, życzę przyjemnego oglądania, radości z obcowania ze sztuką.
Chciałam wszystkich bardzo serdecznie powitać na wystawie Buscy Artyści dla Buska. Tuż za mną jest jedna z moich prac, ma tytuł Egg Tree. Tę pracę stworzyłam tuż po wybuchu wojny na Ukrainie, więc ma dość silną symbolikę. Chciałam wskazać, że pomimo mroku gęstego i ciężkiego jest jednak nadzieja. I tutaj stworzyłam sygnatury, które po rozczytaniu dają hasło Let the light rule, niech rządzi światło. To jest kolejna praca, którą stworzyłam specjalnie na tę wystawę. To jest praca właśnie z tego roku bieżącego, 2024. Nosi tytuł Oczy Boga. A nazwa się wzięła stąd, że te pojedyncze elementy właśnie noszą taką nazwę i to jest taki obiekt szamański, rodzaj tarczy. I ostatnia moja praca ma tytuł Shamanic Path. Jest to grafika komputerowa wydrukowana na płótnie bawełnianym z elementami haftu tradycyjnego, do którego nakłoniły mnie z zaświatów siostry mojej babci, ponieważ one doskonale haftowały. No jestem na początku drogi, ale fascynuje mnie ta sztuka. Zapraszam wszystkich na tę wystawę, do podziwiania nie tylko moich prac. Dziękuję serdecznie.
Proszę Państwa, jesteśmy w szczególnym miejscu, jeśli chodzi o Busko. To Busko emanowało i emanuje sztuką, kulturą, a przede wszystkim ludźmi, którzy coś mają do powiedzenia w sferze kultury. Nazywam się Grzegorz Kielesiński, zostałem zaproszony, a przede wszystkim czuję się wyróżniony do zaprezentowania kilku moich prac, które tutaj są eksponowane. Myślę, że spektrum sztuki, którą Państwo będziecie mogli oglądać aż do 19 czerwca w galerii Willa Polonia, zachwyca pod każdym względem, pod względem formy, jakości przekazu, ale i różnorodności prac. Warto to miejsce odwiedzać i myślę, że szczególnym miejscem w tej chwili dla Buska i mieszkańców Buska jest to, że reprezentujemy część społeczności, która ma coś do powiedzenia. I właśnie wypowiadamy się poprzez plastykę, poprzez fotografię. Moim hasłem podróżowania z aparatem po świecie jest to, że fotografia jest kwestią chwili, nie zaś miejsca. Bo każde miejsce może wyglądać różnie, o każdej porze dnia, o każdej porze roku, ale trzeba delikatności, żeby to dostrzec. Myślę, że ci wszyscy, którzy tutaj prezentują swoje prace, mają tą delikatność i tą spostrzegawczość, że potrafią tą rzeczywistość trzywymiarową zawrzeć w dwuwymiarze swoich prac plastycznych. Serdecznie Państwa zapraszam i polecam. Warto to miejsce odwiedzić, niezależnie od tego, co się w tej chwili dzieje, czyli artyści Buska dla Buska, ale w ogóle dla sztuki i dla tych, którzy tutaj prezentują albo prezentować będą swoje prace. Proszę Państwa, jeszcze sztuka zależy od sponsorów. Gdyby nie marszandzi, sztuki by nie było w takiej formie, jaka towarzyszy nam od wieków. Sponsorem tego wydarzenia jest dzięki uprzejmości pana doktora Bernarda Soleckiego, dyrektora Szpitala Wojskowego, mogliśmy zobaczyć tą wystawę w tej formie, ale przede wszystkim móc zachować dla potomnych ten piękny katalog, który będzie towarzyszył nam podczas oglądania tych zdjęć. Także Szpital Wojskowy jest sponsorem wielu wydarzeń artystycznych w naszym mieście, za co serdecznie jesteśmy wdzięczni dyrekcji.